Czasami fajnie, że pociąg się spóźnia, bo chyba bym na niego nie zdążył. Rozkopany jest ten Olsztyn i dworzec też jest cały czas remontowany. To jeszcze też ładnych kilka lat, zanim oni to skończą, a co najgorsze, budynek dworca autobusowego został, bo ktoś tam się z kimś nie dogadał i te brzydactwo będzie tam stało. Mądrości życiowe tutaj były pozapisywane, ale zamazali. To jest chleb?
Tak.
No właśnie i to jest to, nie? Że są czasami takie rzeczy, których ja po prostu w filmie nie chcę pokazywać, a będą zajmowały naprawdę bardzo dużo czasu. Jak z takiego dnia film zrobić? Przyjechałem do Olsztyna, jestem w Olsztynie. Wystarczy, że to jest powiedziane? No bo tak to jest, że vlogi troszeczkę okradają mnie z mojej prywatności. No ale tak naprawdę no to ja decyduję o tym, co pokazuję, a czego nie pokazuję. Nagrań to ja mam tak gdzieś no z pół godziny z dnia, więc no jaki to jest 2% z doby, widzicie, więc no to jest tyle co nic. Ale mi wystarczy, żeby wiedzieć, co się w ciągu tego dnia działo. No bo o to też chodzi, dokumentowanie życia. Niektórzy piszą pamiętniki, niektórzy dodają regularnie treści na Instagramie, na Instastory, na TikToku, a ja na YouTubie, bo lubię montować filmy, lubię nagrywać. Dlatego właśnie w ten sposób to robię.